Bardzo cieszymy się, że mogliśmy się z Państwem spotkać przy okazji targów Enex w Kielcach, na których razem z naszym partnerem, firmą Corab, prezentowaliśmy Państwu nasze produkty, czyli falowniki, ale również urządzenia takie jak liczniki inteligentne, czy Fronius OnPilot, który służy do zarządzania nadwyżką energii w naszym, w naszym budynku. Wszystkie te rozwiązania są opisane w naszej nowej broszurze, którą skierowaliśmy do instalatorów. Nasze karty techniczne i również gotowe rozwiązania, gotowe schematy są przedstawione w jednej, w jednym katalogu, w jednym broszurze, która będzie, która jest dostępna właśnie od dnia targów. Oprócz tego mamy dla instalatorów również starszą broszurę, gdzie można zainteresować klienta końcowego danym konkretnym rozwiązaniem, czy to sterowaniem nadwyżką produkowanej energii, czy też na przykład takimi rozwiązaniami jak monitorowanie oraz zarządzanie, zarządzanie energią. W naszych rozwiązaniach możemy w tej chwili podłączyć aż cztery urządzenia, takie jak Fronius Smart Meter, czyli liczniki inteligentne, gdzie możemy monitorować wybrane odbiorniki, na przykład pompy ciepła. Mówiliśmy zresztą o tym na forum, forum pomp ciepła. Możemy również sterować odbiornikami. Dużą popularnością cieszą się nasze białe księgi, w których opisujemy, w jaki sposób zarządzać aż czterema odbiornikami energii. Jest to bardzo, bardzo czytelnie i precyzyjnie pokazane również w formie schematów czy zrzutów ekranu, jak to połączyć, jak to skonfigurować, jak tym zarządzać. Więc zapraszamy również do naszych białych, białych ksiąg. Ostatnią, ostatnią nowością, którą również kierujemy do naszych instalatorów, jest akcja Fronius Cashback, czyli dla wszystkich instalacji, które są monitorowane na platformie SolarWeb oraz zostały zarejestrowane w naszym systemie, instalatorzy dostają zwrot, zwrot gotówki i także również zapraszamy do zapoznania się z tą promocją.